Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na rozpakowanie prawdziwego flagowca od Allview, czyli X dwa Xtreme. Allview przy swoich flagowych modelach zawsze robi bardzo pozytywne wrażenie pod względem pakunku urządzenia. No i sądząc po samym pudełku od X dwa Xtreme, myślę, że w, i w tym wypadku się również nie zawiodę. Na sam początek przejdźmy sobie do samego wyglądu pudełka. Z przodu mamy nazwę urządzenia, czyli X dwa Soul Xtreme. Mamy logo producenta, to jest oczywiście pudełko takie wysuwane, więc to stanowi tutaj okładkę. Z tyłu mamy informacje o samym smartfonie, między innymi, że jest to smartfon Dual SIM, mamy tutaj L T E, ośmiordzeniowy procesor sześćdziesięcioczterobitowy, taktowanie dwa gigaherca, system operacyjny Android pięć jeden Lollipop, mamy N F C, multitouch to oczywiście standardowa rzecz. To, co zwróciło moją uwagę, mamy tutaj sześciocalowy wyświetlacz o rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, tak więc jest to naprawdę bardzo wysoka rozdzielczość. Mamy również aparat dwadzieścia trzy i siedem megapiksela z autofokusem. Przednia kamera osiem megapikseli, trzy giga pamięci RAM, mamy pamięć sześćdziesiąt cztery gigabajty, dodatkowo jeszcze możemy to sobie rozszerzyć za pomocą kart microSD do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. No i sama bateria też robi wrażenie trzy tysiące pięćset miliamperogodzin, więc sądząc po samej specyfikacji naprawdę mamy do czynienia z prawdziwym flagowcem. Przechodząc do samego rozpakowania, wysuniemy sobie właśnie tą okładkę. No i tak, jak tu to pudełko otworzyć, ponieważ do góry nie idzie, tak nie idzie, trzeba sobie otworzyć w ten sposób. Już tutaj troszeczkę przedpremierowo smartfon się wysuwa. No i ponownie Allview robi na mnie niesamowite wrażenie pod względem pakunku. Zaczniemy sobie może od tej części mniej ciekawej, czyli od akcesoriów, jakie dostajemy do smartfona. No i pierwsza rzecz, jaka rzuca się w oczy, jest to kabel micro U S B. Wydaje się być całkiem długi, w kolorze białym, więc taki standard. Podobny był chyba w przypadku X dwa Soul Pro, z tego co pamiętam. Kolejna rzecz, jaką dostajemy, gumki do słuchawek dokanałowych w różnych rozmiarach, żebyśmy mogli sobie odpowiednio to dopasować. Kolejny bardzo fajny dodatek, mam nadzieję, że go tutaj jakoś zgrabnie postaram się wyciągnąć. Mamy taką właśnie przejściówkę, dzięki której możemy sobie podłączyć, załóżmy, pendrive'a, czyli standardowe U S B on the go. Bardzo fajny dodatek, wielu producentów o tym zapomina, w zasadzie wszyscy producenci oprócz Allview przy flagowych modelach o tym zapominają. Kolejna rzecz jest to ładowarka sieciowa i tutaj mam już pewne trudności, żeby ją z tego pudełka wyciągnąć. Sama ładowarka wygląda w taki sposób, jeszcze tutaj zawinięta w jakieś folie ochronne. No i tutaj super widać, jakie mamy natężenie na wyjściu, dwa ampery, więc do takiej, do takiej baterii jest to ilość, wydaje mi się, że w miarę wystarczająca. No i ostatnia rzecz, jaką znajdziemy w zestawie, są to pięknie zapakowane słuchawki dokanałowe i z tego co widzę mają one dodatkowo końcówki wykonane z aluminium, więc czuć po prostu, że mamy do czynienia z urządzeniem flagowym, za które przyjdzie nam zapłacić no niemałe pieniądze, ale myślę, że warto, nawet dla samego takiego pakunku. Dobra, co do samego telefonu, jest on tutaj w takiej drugiej osobnej zakładce, cały w foliach, więc go sobie tutaj wyciągniemy, pudełko sobie już odłożymy na bok. No i z tego co widzę, egzemplarz testowy jest nowy, cały, cały w foliach. No i kolor, jaki do mnie trafił, jest to taki złoty kolor. Co do plecków, nie jestem na razie tego pewien, czy jest to aluminium, czy jest to tworzywo sztuczne. Na pewno zwraca uwagę sama ramka, która jest na sto procent wykonana z aluminium, natomiast co do plecków będę musiał jeszcze to sprawdzić. Dobra, tak więc honorowo ściągniemy sobie tutaj folię z X dwa Xtreme. No i tak, spróbujemy sobie uruchomić samo urządzenie. Mam nadzieję, że jest naładowane, ale skoro jest nowe, właśnie powinno być naładowane. Dodatkowo z tego co widzę, na start mamy ochronę w postaci fabrycznego screen protectora nałożonego na wyświetlacz. No i muszę przyznać, że smartfon jest dość ciężki, ale podejrzewam, że to jest za sprawą, że to jest za sprawą dość sporej baterii trzy tysiące pięćset miliamperogodzin, ale dzięki takiej baterii wydaje mi się, że naprawdę bardzo długo będziemy mogli sobie na tym smartfonie podziałać. Dobra, system nam się już tutaj uruchomił, możemy sobie odblokować. Nie ma żadnej konfiguracji wstępnej, ale myślę, że to nie jest jakoś specjalnie potrzebne. Sama nakładka przypomina mi bardzo tą, z którą miałem styczność w przypadku testów X dwa Soul Pro. Trzeba przyznać, że to na razie bardzo fajnie wygląda, plus za to, że dostajemy praktycznie jeszcze najnowszego Androida pięć jeden Lollipop. Mam nadzieję, że Allview również dość szybko postara się zaktualizować ten model do Androida Marshmallow, bo wydaje mi się, że specyfikacja naprawdę robi na tyle ogromne wrażenie, że z miłą chęcią będę testować to urządzenie. No i również na plus obecność czytnika linii papilarnych. Zobaczymy, na jakiej zasadzie on działa, ale podejrzewam, że tutaj przez to wyprofilowanie raczej na zasadzie po prostu przytrzymania, więc tak to właśnie wygląda. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie X dwa Xtreme, to śmiało zadawajcie je w komentarzach poniżej. Ja już teraz zapraszam Was na pierwsze wrażenia związane z tym urządzeniem, a także na jego późniejszą recenzję, która wydaje mi się, że będzie naprawdę obszerna, bo jest co testować kawał sześciocalowego smartfona. Dobra, tymczasem się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.